Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej. Wybaczcie za taką luźniejszą formę, ale dzisiaj poprowadzimy sobie sesję pytań i odpowiedzi dotyczącą rozwijania firmy, rozwijania biznesu. Bardzo często mnie o to pytacie, więc postanowiłem wczoraj na mojej zakładce społeczności zapytać, jakie macie do mnie pytania i dzisiaj po prostu na nie odpowiem. Więc serdecznie zapraszam. Pytanie pierwsze. Hej, jakie są umiejętności, w które warto zainwestować swoje pieniądze, aby w perspektywie dwóch, trzech lat miały rzeczywisty wpływ na wypłatę? Jakich umiejętności warto uczyć się w kontekście prowadzenia firmy? Pytanie zadał Patryk. Więc tutaj trzeba rozróżnić, jakie umiejętności generalnie będą Ci się przydawały, żeby zarabiać więcej pieniędzy oraz jakie umiejętności będą Ci się przydawały podczas prowadzenia firmy. Jeżeli chcesz prowadzić jakiś biznes, no to każdy biznes, każda umiejętność składa się z tak zwanych mikroumiejętności. Czyli na przykład umiejętność reklamowania się, umiejętność promowania produktu, umiejętność copywritingowa, umiejętność pisania e-maili, umiejętność zarządzania zespołem, umiejętność na przykład budowania struktury firmy i tak dalej, i tak dalej. Więc są różne umiejętności, które wchodzą w skład szeroko takiej pojętnej umiejętności prowadzenia firmy, ponieważ możesz być świetnym sprzedawcą, możesz być nawet świetnym copywriterem, świetnym trenerem, możesz naprawdę mieć tutaj wiele takich unikalnych cech, ale i tak ktoś, kto ma świetną umiejętność budowania zespołu albo reklamowania się, może Cię przegonić. I bardzo często zdarza się tak, że macie jakieś takie fajne umiejętności, na przykład potraficie występować przed kamerą, przed publicznością i tak dalej, i macie ogromną wiedzę w temacie, ale nie potraficie prowadzić firmy i jesteście w stanie przegrać z kimś, kto jest gorszy od Was i de facto po prostu wygrywa z Wami, ponieważ potrafi prowadzić firmę, potrafi stworzyć nieodpartą ofertę, potrafi na przykład zrozumieć potrzeby klientów lepiej niż Wy, lepiej je zaspokoić. Więc umiejętności związane z prowadzeniem firmy to są naprawdę, jest tu wiele umiejętności, których trzeba się nauczyć, poza umiejętnościami na przykład sprzedaży, wpływania na innych ludzi, prezentacji i tak dalej. To oczywiście wszystko będzie zależało od kontekstu firmy, którą prowadzicie. To jeszcze są umiejętności takie jak zarządzanie zespołem, zarządzanie kapitałem, ryzykiem i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj są naprawdę różne umiejętności, które musisz zdobyć. A w kontekście generalnie Twojego rozwoju to taką umiejętność jak pewność siebie, na, jak e, na przykład umiejętność prezentacji, to są umiejętności, które będą Ci pomagały. Wszystko zależy od kontekstu, co Ty tak naprawdę chcesz osiągnąć, w jakim kierunku chcesz pójść. Bo inny będziesz prowadził biznes, kiedy będziesz miał firmę usługową, a inaczej, kiedy na przykład będziesz trenerem. Kiedy będziesz trenerem, to na przykład takie umiejętności jak prezentacja. Zobacz sobie na Mateusza Grzesiaka, nie? On jest mistrzem prezentacji, mistrzem autoprezentacji tak naprawdę.
I po prostu jest tym naprawdę bardzo dobry, nie? A jeżeli Ty będziesz prowadził firmę usługową, to ważniejsze będzie to, w jaki sposób zarządzasz zespołem, czy jesteś w stanie pozyskiwać klientów, czy jesteś w stanie tych klientów domykać i tak dalej. Więc w każdym biznesie będą inne umiejętności potrzebne, więc ciężko odpowiedzieć na to pytanie, nie? Więc tak mi się wydaje, że zawsze tak jest, kiedy problem jest bardziej złożony niż się wydaje. Jakie konkretne rady mógłbyś dać osobie po szkole średniej, nie mającej pojęcia, co robić dalej w życiu? Więc Twoje wykształcenie tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. To nieważne, czy masz wykształcenie wyższe, średnie, czy podstawowe. Prawda jest taka, że jeżeli chcesz rozwijać firmę, to nie ma znaczenia. W banku Cię nikt nie pyta, jakie masz wykształcenie, tylko czy masz zdolność kredytową. Jeżeli nie masz pojęcia, co dzisiaj robić, to zastanów się, na czym się znasz, czym się pasjonujesz, co Cię interesuje. Może warto zatrudnić się właśnie w takiej firmie, bo będziesz w stanie zobaczyć, jak ta firma funkcjonuje od środka. To Ci na pewno wiele da i wiele Cię też nauczy. I to, że dzisiaj nie wiesz, co tak naprawdę chcesz robić w życiu, to też Cię przed niczym tak naprawdę nie dyskwalifikuje, ponieważ może słyszałeś o takiej osobie jak David Ogilvy. David Ogilvy próbował w życiu różnych rzeczy. Był agentem wywiadu brytyjskiego, był kucharzem, yy, grał na fortepianie, robił różne dziwne rzeczy, zanim zaczął swoją karierę w reklamie. Kiedy otworzył agencję reklamową, stworzył największą, najbardziej znaną agencję reklamową na świecie i po prostu próbował wielu rzeczy, aż w końcu znalazł to, na czym się znał i w czym był naprawdę bardzo dobry. Kolejne pytanie. Piotr, mając czterdzieści tysięcy kapitału, lepiej kupić mieszkanie na dźwignię, czy lepiej próbować działać coś z czymś swoim? W co najlepiej iść, jeśli chodzi o działalność, usługi, czy może handel, ewentualnie jaki produkt, w co iść w dzisiejszych czasach? I teraz tak, bardzo często flipowanie, czyli na przykład kupowanie mieszkania na kredyt po to, żeby go wyremontować, a potem sprzedać, jest postrzegane jako inwestowanie. Oczywiście to może być inwestowanie, to może być dodatek do tego, co robisz w życiu. Ale bardzo często to też może być Twój biznes, czyli kupujesz produkt, w tym wypadku jest to mieszkanie, remontujesz, czyli podnosisz jego wartość i sprzedajesz. Więc trzeba też patrzeć na to wszystko w takim kontekście. I teraz tak, jeżeli masz czterdzieści tysięcy, to masz naprawdę już całkiem fajny kapitał i jak najbardziej możesz rozpocząć swój biznes internetowy. Pytanie, na czym się znasz, w co Cię pasjonuje, to nie jest takie proste, nie? Czyli jeżeli Ty się znasz na marketingu, to możesz mieć agencję reklamową. Dzisiaj bardzo łatwo jest założyć agencję, która odniesie sukces. Dlaczego? Ponieważ powstaje wiele mediów społecznościowych, wiele nośników informacji, jak Instagram, Snapchat i tak dalej. Czyli powstają cały czas nowe media społecznościowe. I kiedy powstają nowe media społecznościowe, to nie ma jeszcze ekspertów od tych mediów. Jeżeli staniesz się ekspertem, czyli szybko zdobędziesz wiedzę, która da Ci przewagę na tym polu, To automatycznie możesz na przykład założyć agencję reklamową, która będzie się specjalizowała na przykład w Instagramie, nie? Czyli wchodzi Instagram, nie ma ekspertów, jest po prostu próżnia, a świat nie lubi próżni, więc Ty po prostu wchodzisz ze swoimi usługami, znasz się na tym i prowadzisz firmą na przykład konto na Instagramie. W ten sposób automatycznie budujesz sobie zaufanie, budujesz sobie markę i po chwili będziesz mógł się rozszerzać na kolejne media społecznościowe. Oczywiście ja mówię tutaj o mediach społecznościowych takim jak jest Instagram, Facebook, czyli te media, które znamy, ale te media cały czas się zmieniają, powstają nowe media społecznościowe i w ciągu ostatnich dziesięciu lat naprawdę sporo tego powstało, więc świat nie lubi próżni i możesz to wykorzystać. Czy uważasz, że w dzisiejszych czasach warto czytać książki, które powstały w Ameryce i opowiadają historię bogaczy z Ameryki i nimi się wzorować? W Polsce jest trochę inny rynek, poza tym czasy się zmieniły, a książki te zostały napisane ładne parę lat temu. Rozumiem, że można się tymi osobami wzorować, ich motywacją i samozaparciem w dążeniu do celu, ale instrumenty, którymi oni się posługują w Polsce, nie są tak znane albo nie funkcjonują. Czy nie lepiej szukać książek, które powstały w oparciu o rynek europejski? Widzisz, jeżeli chodzi o rynek europejski, to nie jest tak rozwinięty jak w Stanach Zjednoczonych. I teraz popatrz na to wszystko z innej perspektywy. Pewne rzeczy się zmieniają, pewne rzeczy się modyfikują i jeżeli ja bym miał uczyć się marketingu dziesięć lat temu, to uczyłbym cię czegoś zupełnie innego niż na przykład dzisiaj, ponieważ zmieniły się pewne rzeczy, tak? Zamiast na przykład e-mail marketingu można wprowadzić boty na Messengerze. Coś się zmieniło. Oczywiście e-mail marketing dalej jest skuteczny i najskuteczniejszy tak naprawdę. Ale chodzi o to, że pewne rzeczy się zmieniły w marketingu, powstały nowe trendy i to jest zupełnie normalne, ale podstawy zawsze są takie same, ponieważ natura ludzka, psychologia się nie zmienia. I widzisz, jak powstał na przykład marketing internetowy. Na początku był marketing offline'owy w Stanach, który opierał się o tak zwane direct maile. Polska do niego nie dojrzała i tak jak mówisz, rynek polski jest zupełnie inny. I kiedy rozwijał się bardzo mocno direct mailing w Stanach, w Polsce tego nie było, ale potem powstał internet i metody z direct mailingu zostały przeniesione do internetu, który, z których Polacy korzystają. Ja jestem jednym z tych pionierów, którzy zaczęli wykorzystywać to, co działało w Stanach, w Polsce i za mną zaczęli po prostu inni kopiować. Ale to nie jest tak, że ja to wymyśliłem, to nie jest tak, że ci współcześni Amerykanie to wymyślili, to wymyślili ludzie, którzy żyli sto lat temu. Claude Hopkins, poczytaj sobie jego ksią- poczytaj sobie jego książki, okazuje się, że rzeczy, pewne podstawy, pewne zasady, które wymyślił Hopkins sto lat temu, one dzisiaj dalej funkcjonują, ponieważ psychologia i natura ludzka się nie zmienia. Dlatego warto czytać książki z, ze Stanów Zjednoczonych, które zostały napisane nawet sto lat temu, ponieważ pewne podstawy, zasady się nie zmieniają, tylko zmieniają się media, nośniki informacji, media społecznościowe i tak dalej. Więc pewne rzeczy oczywiście się zmieniają, ale pewne zasady i reguły się nie zmieniają.
I oczywiście nie wszystko to, co działa w Stanach, funkcjonuje w Stanach, działa w Polsce, ale wiele rzeczy działa, bo są oparte o pewne naturalne wzorce, które mają ludzie na całym świecie. Następne pytanie. Łukasz, na czym polega Twój biznes i wrzuć zdjęcia przed i po redukcji? Mój biznes w głównej mierze dzisiaj polega na świadczeniu usług. Pojawia się jakiś klient, który na przykład ma, jest trenerem, ma firmę i zarabia powiedzmy trzysta tysięcy rocznie, czyli całkiem sporo. Przychodzi do mnie i mówi mi: Adrian, chcę zarabiać na przykład dwa miliony rocznie. Ja mu w tym pomagam i otrzymuję prowizję od tego, co on dopiero zarobi. Więc to nie jest tak, że on mi płaci z góry, tylko ja jestem bardziej wynagradzany za prowizję i ja tak wolę z tego względu, że po prostu zarabiam w tym momencie więcej. Ja wiem, że moje metody działają, że moja pomoc działa i w ten sposób zarabiam. Oczywiście też jeszcze sprzedaję jakieś tam swoje kursy, szkolenia, mam swoje jakieś inne biznesy, ale w głównej mierze mój zysk polega na tym, że świadczę innym firmom usługi. I jestem wynagradzany od zysku, który dla tych firm wypracuję. Nie potrzebuję dużej ilości klientów, potrzebuję po prostu dobrych klientów. I według mnie to jest naprawdę solidny biznes. Aha, jeżeli chodzi jeszcze o zdjęcia z redukcji przed i po, to nie wrzucę, ponieważ no nie czuję się osobą, która powinna iść w kierunku wrzucenia swoich półnagich zdjęć do sieci. Jestem chyba na to za stary. Kolejne pytanie. Jakie studia Pan skończył? Czy uważa Pan, że studia są wyznacznikiem sukcesu? Czy nie mają, czy nie mając studiów można odnieść też sukces? Jaka będzie tematyka kolejnych filmów? Ja polec-, ja, jak poleca Pan zacząć swoją przygodę z biznesem M L M? I tutaj zatrzymam się, ponieważ jest bardzo dużo rzeczy naraz. Po pierwsze, jakie studia skończyłem? Jestem licencjonowanym ratownikiem medycznym. Skończyłem Śląski Uniwersytet Medyczny w Zabrzu na Wydziale Lekarsko-Dentystycznym. Więc jestem ratownikiem medycznym z zawodu i czy uważam, że studia mi w czymś pomogły? W niczym. W niczym i uważam, że studia nie są do niczego potrzebne. Co więcej, mój mentor, który mnie uczył biznesu, miał wykształcenie podstawowe i cały czas mi mówił, że mam zrezygnować studiów, ze studiów i wtedy mu nie wierzyłem, nie ufałem pod tym kątem, że powinienem to zrobić, nie czułem, że ja powinienem to zrobić, ale ostatecznie uważam, że miał rację i nie potrzebujesz do niczego tak naprawdę wykształcenia wyższego, żeby cokolwiek w życiu osiągnąć, a wbrew pozorom to Ci może jeszcze bardziej przeszkadzać. Jeżeli chodzi o M L M, nie zajmuję się M L M-em, jestem przeciwnikiem M L M-u i wszyscy, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, że ja jestem przeciwnikiem M L M-u. Dlaczego? Ponieważ firma, która na przykład sprzedaje produkty za pomocą takiej sieci, za pomocą M L M-u, dla nich to jest sieć dystrybucji, to jak najbardziej na tym zarabia, a cały ten biznes jest po prostu chory. Działa w taki sposób, że na górze liderzy zarabiają, lansując się na zagranicznych wycieczkach, w samochodach i tak dalej, a reszta ludzi chce osiągnąć sukces tak jak oni i próbują to robić, Część, niektóry, jakiś procent na pewno osiągnie sukces, ale większość nie osiągnie tego sukcesu. I jeżeli byś przyjrzał się temu biznesowi z boku, bo ja znam tych liderów w tych biznesach, choćby prywatnie, to mogę zauważyć jedną rzecz, że oni nie są tak bogaci, jak się ludziom wydaje. Czyli oni, oni są na pewno bogatsi niż ci na dole. Ale te samochody sportowe, które oni mają, to nie są ich samochody, to są samochody leasingowane i firma płaci leasing pod warunkiem, że dana osoba, dany lider utrzyma strukturę. Jeżeli ona traci strukturę, automatycznie zostaje z leasingiem na samochód, który kosztuje mnóstwo pieniędzy, a na ten leasing cię nie stać. Więc osobiście jestem przeciwnikiem M L M-u i po prostu tak mam. Są osoby na pewno, które zarabiają na M L M-ie bardzo dużo. Znam nawet osobę w Polsce, która zarabia ponad dwieście tysięcy miesięcznie na M L M-ie, ale większość ludzi nie zarabia prawie nic. Kolejne pytanie. Witam. Czy istnieje możliwość kontaktu z Panem w celu umówienia doradztwa idei biznesowej? Raczej nie i mówię Ci dlaczego. Jeżeli, czy istnieje w ogóle możliwość doradztwa biznesowego? Tak, istnieje, ale zazwyczaj dla firm, które już są w jakiś sposób rozwinięte. Nie zajmuję się osobami początkującymi w takim kontekście, choćby z tego względu, że moje usługi i moje doradztwo jest bardzo i to bardzo drogie, choćby z tego względu, że mój czas jest cenny. I rozmawianie na temat tego, co Ty byś chciał zrobić, jest po prostu bez sensu. Jeżeli chcesz coś zrobić, zacznij to robić. Jeżeli będziesz miał problemy i, i, i coś z tego wyniknie, to wtedy jak najbardziej się możemy skonsultować, ponieważ ja będę pracował na realnych problemach, a nie na rzeczach, które po prostu mogą nigdy nie nastąpić. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Jaki był Twój pierwszy biznes? Ja na początku zaczynałem od marketingu afiliacyjnego. Nie wiem, czy pamiętasz, ale dziesięć, powiedzmy dwanaście lat temu e, bardzo popularne było wydawnictwo Złote Myśli i wielu ludzi próbowało po prostu promować w internecie e-booki. I ja też tak robiłem, robiłem mini strony pod te e-booki, uczyłem się pisać pierwsze oferty, które promowały te e-booki i byłem w stanie zarabiać te sto, dwieście, nawet trzysta e, miesięcznie. Potem udało mi się zarobić jeszcze więcej. I w ten sposób zwróciłem na siebie uwagę ludzi, którzy zajmują się marketingiem internetowym. Tak też poznałem swoich pierwszych mentorów, w tym Sebastiana Schabowskiego, który wkręcił mnie w mastermind internetowych marketerów. Ale nie o tym chciałbym teraz powiedzieć. Chodzi o to, że w tamtych czasach zarabiałem sto, dwieście, trzysta złotych miesięcznie, ale budowałem też własną listę adresową. Czyli promowałem na początku produkty innych osób, ale budując jednocześnie własną listę adresową darmowymi metodami. I miałem listę adresową na cztery i pół tysiąca subskrybentów, czyli całkiem fajną listę na sam początek. I wtedy nauczyłem się, czym są tak zwane product launche. Nauczyli mnie tego moi mentorzy, nauczyli mnie pisania perswazyjnych ofert i w ciągu trzech miesięcy, wykorzystując moją listę adresową, którą wcześniej zbudowałem, zarobiłem w ciągu tygodnia ponad dwadzieścia tysięcy złotych, dokładnie jakoś dwadzieścia dwa tysiące złotych, a w ciągu roku, wykorzystując wiedzę, którą poznałem, płatną reklamę, doszedłem do ponad miliona i było to możliwe, ponieważ sporo tego, co zarabiałem, od razu reinwestowałem. Więc takie były moje początki i wydaje mi się, że marketing afiliacyjny jest ok. Dla osób, które zaczynają. Też trochę inne czasy były w, w tamtym momencie.
Trochę to inaczej funkcjonowało. Dzisiaj według mnie jest lepiej sprzedawać drogie produkty tym najlepszym klientom, pod warunkiem, że oczywiście masz wiedzę. Jeżeli nie masz wiedzy, to warto się w tym momencie edukować w jednym konkretnym temacie, aby stać się specjalistą. Jeżeli dzisiaj będziesz sporo czytał na ten temat, coś, co Cię pasjonuje, to w pewnym momencie będziesz wiedział więcej niż ludzie, którzy będą od Ciebie kupowali, będziesz wiedział też więcej niż większość ludzi na rynku, a w tym momencie staniesz się też ekspertem. Kolejne pytanie, ile dziennie pracujesz? To zależy, ja jestem przedsiębiorcą, są takie dni jak dzisiaj, że jest godzina, którą tu mamy godzinę? Mamy tutaj osiemnastą szesnaście, normalnie o tej porze nie, nie, nie spotkasz mnie w biurze, a dzisiaj jeszcze pracuję, ponieważ nie było mnie cały ranek, ani wczoraj mnie nie było, bo byłem wczoraj w Wiśle i odpoczywałem, więc tak po prostu bywa. Czasami mam takie dni, że, że siedzę bardzo, bardzo późno, czasami mam takie dni, że po prostu w ogóle nie pracuję, ale pracuję więcej prawdopodobnie niż cały mój zespół. Po prostu tak mam, uważam, że jestem jeszcze młody, mogę cisnąć i pracuję sporo, więc jeżeli sobie myślisz, że będziesz miał cztery godziny tydzień pracy, to Cię rozczaruję. Kolejne pytanie. Witam, pracuję na etacie w kasynie jako nadzorca, zarobki przyzwoite, aczkolwiek chcę od życia czegoś więcej. Przekwalifikowanie się rozumiem jako nabycie nowych umiejętności, które mogą, mogę sprzedać. Studia same w sobie traktuję jako papierek i nic ponadto. Już jedne skończyłem i wiem, jak to wygląda, od czego powinienem zacząć, jakie pytania sobie zadać, panie Adrianie, będąc w wieku dwudziestu siedmiu lat. I tak, jeżeli właśnie ktoś tam pytał o studia, to tutaj widzisz, że Artur napisał, że studia są tak naprawdę nic nie warte, bo Artur już to przeszedł i każdy, kto przeszedł, może powiedzieć to samo. Jeżeli masz dzisiaj jakąś pracę na etacie, a masz trochę wolnego, bo na przykład jesteś jakimś nadzorcą w kasynie, to albo możesz wykorzystać ten wolny czas, żeby zdobyć nowe umiejętności, albo możesz pracować po swojej pracy i przygotuj się na dwa lata ciężkiego zasuwania. Na początku odkładaj kasę, zdobywaj umiejętności i przygotuj się na to, że będziesz pracował przez dwa trzy lata po godzinach, zero telewizora, zero przyjemności, zero wakacji i tak dalej. Jest to trudny okres w Twoim życiu, ale jeżeli potem Ci wypali, to będziesz miał dużo, dużo łatwiej. Wiem, że to nie jest odpowiedź, którą większość osób chce słyszeć, ale prawdziwa, nie? Dobra, to będzie ostatnie pytanie, choćby z tego względu, że zaraz padnie mi bateria, no i tych pytań jest bardzo dużo, więc jeżeli będzie zainteresowanie, to poprowadzę kolejną sesję pytań i odpowiedzi, albo zrobimy sobie live'a. Więc pytanie brzmi: hej Adrian, chciałbym się zapytać, co Twoim zdaniem jest najlepszą formą reklamy dla firmy z usługami sprzątającymi? Nie ma czegoś takiego jak najlepsza forma reklamy. Każda forma reklamy może być skuteczna. Pytanie jest, kim są Twoi klienci i gdzie oni są. Bo jeżeli masz biznes lokalny, to na przykład najlepsza reklama to może być reklama w radiu, albo to może być direct mailing. Jeżeli na przykład, nie wiem, sprzedajesz jakieś usługi, to może to być Facebook lub Google Ads.
Nie ma tutaj dobrej odpowiedzi, ponieważ tak jak mówię, kim są Twoi klienci i gdzie oni są. Każda forma reklamy może być skuteczna w zależności od tego, jaki masz biznes. Jeżeli Twoja firma na przykład świadczy usługi sprzątające, to może to być Facebook, może to być direct mailing. Pytanie, czy to są usługi lokalne, czy to są usługi na przykład na dane województwo, czy na cały kraj. Więc od tego to będzie po prostu zależało. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten, ta sesja pytań i odpowiedzi była dla Was interesująca. Postaram się tutaj pod tym nagraniem dać link, który będzie prowadził do mojego webinaru. Tam odpowiemy sobie na resztę pytań. Będziemy też robić regularne live'y, żeby takie pytania mm, po prostu wziąć pod lupę, mieć więcej czasu i na to wszystko odpowiedzieć. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobało to nagranie, zostawcie mi lajka, subskrypcję i naciśnijcie ten przycisk dzwoneczka, a będziecie powiadomieni też o kolejnych materiałach. Cześć!